Pamiętam, tak mi się wydaje, że pamiętam, jak byłem dzieckiem, jak byłem mały, to zawsze czytanie Apokalipsy to był prawie że horror, tak? No bo ciężko zrozumieć te obrazy, ciężko je zobaczyć jakoś tak inaczej. Zawsze kojarzyło mi się to z chaosem, z wybuchem, z jakimiś potworami, tragicznymi rzeczami, które się dzieją tam w niebie, jedni drugich przepychają, niszczą. Pewnie gdzieś to jeszcze gdzieś tam w wieku takim szkolnym jakieś filmy wyolbrzymiły to wszystko. A dzisiaj, gdy czytam sobie Apokalipsę, to widzę tam totalny spokój, totalną symetrię, porządek. Taki moment, że to wszystko się dzieje w totalnej harmonii, w takim super spokoju. Nie wiem, jak to opisać, ale takie wręcz miejsce sielankowe, nie sielankowe, że nic się nie dzieje, tak? Tylko że to ma porządek, że to ma swoją historię. Bo Pan przychodzi nie po to, żeby niszczyć, tak? Żeby coś rozwalać, żeby to wybuchło, pierdykło i żeby nie było co zbierać. Pan przychodzi po to, żeby dać życie. I to dać życie w obfitości.
Ten człowiek, który dostał tylko jedną minę od swojego pana, bardzo się tego przestraszył. W ogóle on był tam przerażony tym, że Pan dał mu coś i on teraz będzie musiał się z tego rozliczyć i on chciał być jak najbardziej w porządku. On w ogóle wprowadził ten układ na poziom takiej czystej, prawnej umowy. Tyle dostałem, tyle oddaję. Takiej suchej sprawiedliwości. I skoro on w ten sposób traktuje Pana, to Pan mówi mu, skoro tak na mnie patrzysz, no to w taki sposób ci odpowiem. Ten sługa chciał sprawiedliwości.
I przez to przegrał. On nie chciał miłosierdzia od swojego Pana. On nie kochał swojego Pana. On chciał mieć po prostu z nim dobry, sprawiedliwy układ. I to jest jedna z najgorszych rzeczy, która może nam się przytrafić w życiu duchowym. Że staniemy przed Bogiem i powiemy Mu, że chcemy sprawiedliwie dostać zapłatę za to, co zrobiliśmy. Dostaliśmy coś od Niego, życie, talenty i tak dalej. I teraz Mu chcemy to wszystko zwrócić. Sprawiedliwie. Bardzo niebezpieczne to jest, ponieważ wtedy siebie stawiamy w roli swojego własnego Zbawiciela. My sami chcemy się zbawić, a my nie wyciągniemy siebie z grzechu, nie wyciągniemy siebie ze zła. Nigdy nie odpłacimy Bogu żadnymi naszymi wielkimi czynami za to, w jaki sposób obrażamy Go naszym grzechem. Jezus za nas to zrobił. Dlatego jeśli będziemy chcieli zaufać tylko swoim dobrym uczynkom i będziemy spodziewali się od Boga sprawiedliwej zapłaty, to ją dostaniemy. Ale źle się to dla nas skończy. Jeśli przyjdziemy z tą swoją jedną marną miną, zawiniętą w chustkę i otworzymy się na miłosierdzie, to dostaniemy wszystko, bo to On jest Zbawicielem.